Jo, cześć, ja widzowie.
trzydzieści jeden.
Dzisiaj nagrywamy taką grę o CartRide.
Siemanko.
CartRide.
Dobra, wiesz co? Ej, dawaj czekamy tutaj na kogoś. Chwila.
Nie jedziemy.
Ej, jedziemy do tyłu.
Tytuł filmu będzie...
Nie, jedziemy do tyłu. Do tyłu jedziemy, bo ja chcę kogoś...
Ty... Tytuł filmu będzie, że musimy dotrzeć do samego końca.
Antek! Zostaw, bo wyjdę z tego karta.
No proszę, no. Dobra. No ale naszym zadaniem jest dojechanie, widzowie, do samego końca. Strach, czy się nie zgadza.
Ja chcę kogoś zblokować.
Nie! No i z-, właśnie zjeżdżamy w dół i giniemy.
Ale ja chcę kogoś zblokować.
Ale gdy spadniemy chociaż raz, to challenge się kończy.
Chociaż raz.
No.
Ej, czemu niektórzy autami jeżdżą?
No bo można.
A co na śniadanie?
Słuchajcie, chleb z szynką i ogórek. E, co chciałam powiedzieć? Dwie rzeczy. Łóżko, biurko po śniadaniu, a teraz chodź na śniadanie.
Chwila, bo tam ktoś jedzie, tam ktoś jedzie, tam ktoś jedzie.
Ko- Nie, nie, nie!
Czekaj.
Stój, stój, bo mnie ktoś zrzuci.
Klik.
Dawaj, jedziemy, <laughs> jedziemy.
No klik!
Czekaj!
Kliknij jego.
O, napieprzamy! Ko- o nie. Nie, co tak słabo? Czekaj. No kur... <laughs> Nie, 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 nie!
Nie!
Dobra, widzowie, gazujemy.
Czekaj, czekaj, czekaj. Tamta dziewczyna, cofnij!
Nie, nie, jedziemy. Niu.
Dobra, ale teraz jeśli wypadniemy, to twoja wina.
Driftem.
Ale udało się kogoś do tyłu wysłać. X D.
Widzowie, dzisiaj naszym celem jest dojechanie do samego końca, do tego giganuba tam. I mamy troszeczkę małą trasę, nie? Blisko jest, nie? Patrz. Patrz, blisko jest, nie? Blisko. Jedź. No chyba cię coś boli.
A, niech będzie.
Trochę wolniej, bo jeszcze spadniemy. My tutaj byliśmy już. Niu. Bra. I tylko się nie wywal. trzydzieści, czterdzieści, czterdzieści.
O, idealnie jest na czterdziestce.
Tylko proszę, proszę, nie spadnijmy.
Chwila, mama! O!
Proszę, nie spadnijmy.
Mówiłem do mojej mamy teraz. Sorry.
Ej, dobra, patrz jak daleko jesteśmy już.
Aha. Aha. Aha.
<laughs> A tymczasem ile jeszcze musimy <laughs> przejechać?
Niby tak blisko, a tak daleko.
Niby tak blisko, a tak daleko.
Dobra, zatrzymujemy się na pierwszej stacji. Tam, tam widzisz? Te, ten bloczek zielony.
No, no widzę, widzę.
To na nim się zatrzymamy na tej stacji.
No i powiemy coś fajnego.
No. Dobra, tu trzeba ten zwolnić.
Y, tutaj troszeczkę zwolnij, bo tutaj jest drift.
Uiii!
Tyle, tyle max. Tyle maksimum. To jest max totalny, bo jak się... Widziałeś? Prawie się wywaliliśmy.
Nieprawda.
<laughs> Nieprawda, Jezus. Ej, my dopiero dwie minuty jedziemy, a patrz gdzie jesteśmy. Ej, autem by było cztery razy szybciej.
No Jezus, cały czas skręca.
Widzowie, i to jest poradnik, jak, jak szybko dojechać do mety. Heh. To jest poradnik. No jedź! No ciebie coś...
No czemu nie?
No dobra, ale jak się wywalimy, to twoja wina.
czterdzieści dziewięć.
Dobra, czterdzieści dziewięć, okej. Jezu, jakie tu Tokio Drifty robimy.
Co tu lata?
Co?
Co to za rakieta tu lata?
<laughs> Chłop już wygrał, więc dlatego. O nie. Tu? Nie, nie, bo my się wywalimy na sto procent zaraz.
Nie, tu jest git, git jest.
Gdyby tutaj były barierki, oj, moglibyśmy, kurde, gazu dodać na tysiąc. Nie. No, jesteśmy. Tylko teraz się tu nie wypieprzyć, to będzie super.
Tylko musimy zatrzymać.
Nie, dobra, jest dobrze, jest dobrze, jest dobrze.
Chwila, mama.
Daliśmy radę, daliśmy radę. Nie ma bata, że nie daliśmy.
Ogólnie dobrze nam idzie.
I daliśmy radę. Tutaj, czekaj. Dobra, daliśmy radę. I sobie checkpointa zalicz. Dobra, jest.
Ej, a można to?
Połowa? Połowa?
Antek!
Yo! Skórka! <laughs>
Yo.
Dobra, jedziemy, jedziemy.
Tym, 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 tym.
Szybko, ale jedź, jedź! Jedź! Ej! No gratuluję ci bardzo. Zaraz z tobą nie będę w to grać. Widzowie, widzicie, jakiego mam kolegę właśnie. Strach, no co ty robisz? No strach, no wróć tu!
No jadę! O co ci chodzi?
Chodź tu. I teraz chcę wsiąść do mnie.
Dobra. Zatrzymaj, zatrzymaj, zatrzymaj.
Aha, to nie jest dwuosobowy. <laughs>
Nie!
To nie był dwuosobowy.
Dobra, ty prowadzisz, yy, ja wsiadam i idę na śniadanie. O, to jest dwuosobowy. I przyspiesz.
Tylko proszę nie wywalmy się tym wózkiem.
Teraz. Dobra, ja idę na śniadanie.
Dobra, widzowie. Strach poszedł na śniadanie. My tutaj zostaliśmy sami.
Przyspieszamy i zwalniamy i trolujemy ludzi.
Widzowie, może damy radę. Bo to jest bardzo możliwe, bardzo, bardzo, bardzo ultra możliwe. Nie! Widzowie, widzowie, niestety. Ale polegliśmy. Dlaczego? Widzowie, polegliśmy. Ale zagonimy jeszcze stracha, może się nie zczai. <laughs> Kogo trzeba zagonić jakoś. No, jakoś się porusza. Dobra, damy radę go przepchać. Gruby jest, ale damy radę. O, dawaj, no pchaj go! Teraz go tylko tu pchać. Czy tak się da wejść? Da, dobra. Tu. Czy to jest... Tak, to jest dwuosobówka. Widzowie, misja, wpchać stracha. Bo strach normalnie nie chce, no. No strach! Ty gruby jest. <laughs> Widzowie, tracimy właśnie czas na pchanie stracha, no. Super. No nie.
No.
No, co jest?
Tracimy czas na pchanie stracha. A wej, no wejdź tu. Kurde, wejdź. Dobra, wsiadł. Wsiadł, dobra, jest, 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 jest. Widzowie, jest. Misja ratunkowa udana. Tylko troszkę wolniej, tak trzydzieści siedem będzie ideolo. Lecimy! Lecimy, widzowie. Lecę jak samolot. Baila kapitan, lecę jak samolot. Lecę jak samolot, o, baila kapitan. Lecę jak samolot, o. Nie! Dobra, widzowie, koniec odcinka, do zobaczenia jutro. No w sumie to w, w lipcu, cześć. <laughs>